Cześć widzowie, witajcie w dzisiejszym odcinku.
Dobra.
Zrobimy sobie otwarcie tego pięknego Lidla. Był on budowany już ponad miesiąc temu przeze mnie. Dzisiaj go sobie razem z Antexo zwiedzimy, otworzymy. Chodź tutaj, przecinamy wstęgę. Mamy już zaplanowane otwarcie, 1 grudzień, poniedziałek. No to co, otwieramy 3, 2, 1. Witamy wszystkich w tym Lidlu dzisiaj. No i co? Zbudowano oczywiście przeze mnie. Tak, miesiąc temu robię.
Włosy wyglądają tak dziwnie, nie wiem, co to jest za jakiś plot.
Bierzemy sobie wózeczek i idziemy na zakupy. No i tak, co możemy kupić w Lidlu? No jakieś
Promocji możemy kupić. Czemu ten burgero kanapka się uśmiecha?
MXO prawdopodobnie został przerobiony na ten chleb.
To jest magazyn, a to sobie włamiemy się.
Nie, tu nie jest magazyn. Tu będzie jakby takie zaplecze tej piekarni. Jeszcze nie jest do końca skończone, ale
Ciemno jak w życiu.
nikt nie musi o tym wiedzieć, ale lampy mamy piękne, naprawdę nowoczesne. Bo tu mamy taki dział ze słodyczami, jakieś takie czekolady, mamy nutellę, jakieś dżemy. Mamy tu jakieś mięso, inne produkty, jajka, sushi.
Dobra, brakuje mi na spaghetti.
Na spaghetti ci brakuje.
Tak. Weźmiemy jeszcze do spaghetti ogórki.
To są akurat pomidorki.
To są pomidorki, tak?
A to jest sałata.
Fajne pomidory, powiem ci. Wezmę sobie sałatkę. Od razu zakupy robię, nie?
Mamy też oczywiście jakiś taki dział z kosmetykami albo takimi rzeczami do higieny, no pasta,
O. A czemu te kartofle są zgniłe?
na przykład pasta do zębów albo żel, co jest zgniłe.
Kartofle.
To nie są kartofle, to są lody.
Mam w łapce.
One nie są zgniłe.
Jak nie?
W koszyku są, no. Nie pytaj się. Mamy mleko, mamy kinder kanapki, mamy jakieś milkshake'i, mamy pizzę. Tu są jakieś takie mrożonki typu na przykład mrożone truskawki, lody, coś w tym stylu. No, co byś chciał sobie kupić, Antexo?
Ej, dobra, ja to biorę.
<laughs> Okej. O, tu jest spaghetti z sosem. Antexo, tu jest spaghetti z sosem. Tu mam jakieś takie niespodzianki.
Price.
Kinder niespodzianki. Tu masz spaghetti z sosem. Tu. Tu! Ślepy.
Raczej nie.
Okularki sobie na tym skinie dał.
Taki chuj, nie biorę tego.
Ty wszystko na głowę zakładasz. Wszystko, co się da założyć na głowę, to na głowę zakładasz.
No ale miałem taki kiedyś ten.
O, jakieś gumy, wiecie, tak na kasach zwykle jest. Talenciaki też są oczywiście.
Zupa z Chin.
Same wszystkie zupy z Chin, nie ma żadnej z Polski, bez sensu. Zbankrutuję dzisiaj.
Okej.
Ja mam takie jeszcze jedno pytanie.
No dawaj, strzelaj. Wal.
Czy w realu są złote czekolady?
A nie wiem.
Nie pytam.
Może są, może nie. W moim sklepie są. Tak, Lidl to mój sklep.
Dobra, chyba wszystko wziąłem.
To jeszcze chodźmy do magazynu, to sobie pudełka weźmiesz.
Ham, ale ham.
No pizza, a ham to jest szynka. To jest pizza hawajska. Chyba.
To nie. Nie lubię hawajskiego.
Jak? Jak? Jak możesz tego nie lubić?
O, wezmę coś twojego ulubionego. <laughs>
Nie ma mnie! Nie ma mnie! Wypadł z tym!
Dobry zapaszek, chodź tu, chodź tu.
Idziemy do magazynu. Chodź. Tutaj za bardzo nic nie ma, tylko jakieś pudełka, regały, coś w tym stylu. Wejdź! Wejdź, nie klikaj.
Fragile i fragile.
Tam mamy już takie przejście tutaj. Gdzie są kasy, bo zwykle w Lidlu też tutaj jest takie przejście. Z tamtej strony mamy jeszcze tak, żeby ciężarówki mogły sobie wjeżdżać. Jakby wiecie, podjeżdża ciężarówka, otwiera tył i tam wypluwa te pudełka z towarem, czy coś tam, palety, nie wiem.
Mam fajny pomysł na film.
Dawaj.
Na przykład, że okradłem całego Lidla, a ty o tym nie wiedziałeś.
O matko jedyna, poważnie.
Fajnie, będzie ciekawy.
Nie
Przynajmniej zwiększy oglądalność, tak?
wiesz o tym, że ja tego Lidla wyposażałem jakieś 2 godziny. Ja mogę latać po sklepie. Mam takie zdolności. Kto też lata po sklepie, <laughs> zostawcie łapkę w górę.
Dobra, idę do kasy.
Zróbmy tego mema. Kiedy idziesz do kasy samoobsługowej i ona nie działa.
<laughs>
Proszę skanować pierwszy artykuł. Wrzuć towar do pojemnika. Czy na pewno zeskanowałeś produkt?
Nie mów. Zeskanowałem!
Nie zeskanowałeś?
Zeskanowałem!
Zaraz podejdzie asystent.
To jest od tego gościa, ja wiem, czekaj. Jak on się nazywa?
Dobry wieczór.
Gryzek to był chyba.
Może nie wieczór, ale nieważne. W czym problem? Dobra, przyłożę tutaj jakiś tam magnes czy coś tam. No, już działa. Tylko się ekran obrócił. <laughs> Proszę działać dalej, a jak coś, to jest tu kasa niesamoobsługowa. Ups, przepraszamy, wszystkie kasy samoobsługowe zostały teraz wyłączone.
Oj, słyszałem.
Przemyk
Zapraszam do kasy numer 2. <clears throat> Dzień dobry, co by chciał pan kupić? Okej, woda. Bip. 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 Bip.
Właśnie.
Gdzie ty tego wziąłeś? Dobra, bip.
Nieważne, okej.
Bip. Bip.
Nieważne.
Bip. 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 Proszę, dobra, widzowie, widzimy się, jak to wszystko zaskanuję.
Dobra, to
To wyjdzie 2 350 121 99 groszy. O, a dla mnie kasa. Dziękuję, dziękuję. Czy chce pan wpłacić 15% podatku na cele charytatywne?
Nie. Do widzenia. Do widzenia.
Miłego dnia. Hihi, bogaci jesteśmy. Ocencie tego Lidla w komentarzu. A ty, Antexo, jak tego Lidla oceniasz?
No, nawet powiedzmy.
Całkiem git, nie?
No.
Fajny. 3 godziny zajęło mi jego budowanie i 2 godziny wyposażenie jego. Tak myślę około.
Dobra, <clears throat> w takim widzowie, w takim razie tak się prezentuje nasz Lidl. To jest oczywiście wielki parking. Możecie pisać w komentarzu, czy wam się podobało. I możecie również ocenić tego Lidla. Ja oceniam jakieś tak, no powiedzmy 10 na 10.
Dziękuję bardzo.
Tutaj za bardzo nic w sumie takiego nie brakuje.
Made in Archicraft Hirek.
Jedynie ciężarówki takiej podłączonej do tego magazynu, to jedynie takiego czegoś brakuje, ale to jest mały szczegół.
Czego brakuje?
No ciężarówki przy magazynie.
Być może kiedyś będzie, ale to jakaś taka mniejsza, się zobaczy. Ja też widzowie wam bardzo dziękuję za oglądanie. <clears throat> Oczywiście ocencie tego Lidla w komentarzu w skali od 1 do 10. Napiszcie jakiś miły komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. A ty kliknij w ten film, który wyświetla ci się teraz właśnie na ekranie.